Cześć, witajcie dzisiaj w czytelni. Jesteśmy, tak jak co drugą sobotę, po to, żeby przeczytać dzisiaj drugą część tej książki, którą omawialiśmy tydzień temu, zatytułowanej, no, może tak, Zasady Zwycięzców Bodo Schäfera. Podtytuł Tak spełniają się marzenia. Jak może pamiętacie, dwa tygodnie temu omawialiśmy pierwszą zasadę, która mówiła o tym, że należy podejmować decyzje. Bez decyzji wszystkie inne zasady mogą nie funkcjonować tak, jak powinny. I wszystko, co ważne, zaczyna jak najszybciej. Podejmując decyzję, trzeba mieć w głowie właśnie takie, takie przemyślenie. To, co ważne, zaczynaj jak najszybciej. Często czujemy się wykończeni i zmęczeni, a przyczyna tego, przyczyna tych dolegliwości, przyczyna zmęczenia i wykończenia tkwi zazwyczaj w tym, jak zarządzamy swoim życiem. Celowo tutaj mówię, że nie zarządzamy sobą, czy nie zarządzamy czasem, tylko zarządzamy swoim życiem. Czy to życie jest w balansie? Czy to życie jest takie, jakie sobie wymarzyliśmy?
To, że czujemy się tak zmęczeni czy wykończeni, czy irytują nas inni, czy otoczenie, często może tkwić w tym, że szczególnie uciążliwe jest, mogą być trzy takie nawyki. Nawyki, nałogi, nawyki. Pierwszy to mylenie spraw pilnych z ważnymi. Wiele osób ma z tym kłopot. Niektórzy myślą, że coś jest ważne, a to jest tylko pilne. W innym przypadku myślą, że coś jest pilne, a to jest właśnie ważne. Druga rzecz, która powoduje to, że to nasze życie staje się takie uciążliwe, jest prokrastynacja, czyli odkładanie spraw na później. Odkładanie spraw na jutro. I trzecia rzecz to perfekcjonizm. Takie trzy, czyli perfekcjonizm to robienie wszystkiego najlepiej. Najlepiej tak z każdym szczegółem do końca. Takie trzy rzeczy powodują to, że to zarządzanie naszym życiem staje się bardzo trudne. I o tych trzech sprawach chciałbym dzisiaj, żebyśmy sobie opowiedzieli. Pierwsza rzecz. Pilne i ważne. W ogóle jaka jest różnica między tym, że coś jest pilne, a coś jest ważne? Weźmy przykład. Na przykład wizyta u dentysty. Pewnie wielu osobom różnie się to kojarzy. Kiedy będzie to pilne? Pilne będzie to wtedy, gdy boli nasz ząb, gdy wyleciała nam plomba albo zepsuł nam się ząb. Prawda? I wtedy musimy od razu iść. To to jest pilne. Natomiast ważne jest wtedy, gdy regularnie robimy przeglądy u dentysty, gdy regularnie co pół roku albo co rok idziemy do dentysty i on nam sprawdza, jaki jest stan naszego uzębienia. Taka jest różnica między sprawą pilną a ważną. Im dłużej odkładamy na później sprawy ważne, tym stają się one pilniejsze. To kolejna cecha, po której możemy poznać, czy coś jest pilne, czy ważne. Jeśli odkładamy sprawę, która nie jest ważna, to ona nie stanie się pilna. To ona po prostu gdzieś tam zniknie. Natomiast jeśli odkładamy na przykład tę wizytę u dentysty, to z pewnością wkrótce stanie się to dla nas pilne. A nie chcemy, żeby w życiu sprawy pilne przeważały w naszym kalendarzu. Żebyśmy spędzali czas nie ze sprawami pilnymi, tylko powinniśmy spędzać czas ze sprawami ważnymi. Taka jest też tajemnica zwycięzców. Tajemnica i zasada zwycięzców, że ważne sprawy załatwiaj w pierwszej kolejności, bez zbędnej zwłoki, od razu. Im dłużej odsuwamy od siebie sprawy ważne, tym bardziej stają się one czasochłonne. Na przykład rezerwacja wczasów, które będą latem. Jeśli odkładamy to, a jest to dla nas ważne ze względu na relacje, ze względu na nasz wypoczynek, ze względu na marzenia i przyjemności, to odkładając w czasie tę decyzję, nie podejmując jej na przykład w styczniu, tylko dopiero w maju, spowodujemy to, że większość hoteli, które, które nam się podobały, które były może tańsze, które, do których chcielibyśmy jechać, czy miejsc, staje się już niedostępna, bo już inni je zarezerwowali. I teraz musimy więcej czasu spędzić na tym, żeby ten hotel zarezerwować i więcej pieniędzy zapłacić. I chyba bardziej mieć stres. Także tak się dzieje z rzeczami ważnymi, które odkładamy. To tak jak przypominacie sobie z pewnością historię o wkładaniu dużych kamieni do słoika, gdzie najpierw musimy włożyć duże, żeby te mniejsze się zmieściły. Gdybyśmy zaczęli od mniejszych, nie włożymy du- dużego. Jeśli jesteśmy przy wczasach i na przykład jedziemy samochodem nad morze albo w góry, to też do bagażnika wkładamy najpierw walizki duże, a później mniejsze i worki, żeby to wszystko się zmieściło. Jeśli najpierw włożymy te drobiazgi, to później ta największa walizka nie zmieści nam się do środka.
Ta większa walizka, największa, ta najważniejsza sprawa nie zmieści nam się w kalendarzu, bo już będziemy mieć zajęty ten kalendarz tymi drobiazgami. Ważne i pilne. Nawyk i umiejętność odróżniania rzeczy ważnych od pilnych pomaga nam w tym, żebyśmy i robienie natychmiast rzeczy ważnych pomaga nam w tym, żebyśmy czuli się spełnieni, mieli życie takie, jakie sobie wymarzyliśmy. I druga rzecz, która nam przeszkadza w tym takim życiu spełnionym, to jest brak znajomości tak zwanej reguły siedemdziesięciu dwóch godzin. Czy zdarza ci się, że coś planujesz, a później tego nie realizujesz? Pewnie tak. Mieliście już często takie przypadki. Coś sobie zaplanowaliśmy, a nie realizujemy. Wtedy myślimy o sobie, że jesteśmy człowiekiem niezbyt zdyscyplinowanym. Ale niekoniecznie tak musi być. Bo w rzeczywistości jednak nie, nie przestrzegamy po prostu reguły siedemdziesięciu dwóch godzin. Tę regułę możemy oczywiście znaleźć w tej książce, co ona oznacza. siedemdziesiąt dwie godziny to są w przeliczeniu trzy dni. Ja ją poznałem na jednym ze szkoleń, na którym byłem z Brianem, z Brianem Tracy. W czasie obiadu rozmawialiśmy ze sobą i on mi o tej regule powiedział. On to nazwał nieco inaczej. On to nazwał e, Window of Opportunity, czyli okno, e, okno możliwości. Czyli w pewnym momencie otwiera się przed nami jakby takie okno możliwości i my mamy wtedy chwilę czasu na to, żeby podjąć decyzję i skorzystać z tych możliwości, z tych okazji.
Podobnie jak pociąg przyjeżdża na dworzec, otwierają się drzwi i musimy wsiąść, żeby pojechać dalej. Tak samo w naszym życiu zdarzają się pewne okazje, przytrafiają nam się pewne sytuacje. Jeśli podejmiemy decyzję i skorzystamy z tego odpowiednio szybko, to wtedy zrealizujemy to swoje zamierzenie. I mamy na to właśnie te przysłowiowe siedemdziesiąt dwie godziny. W tym czasie musimy po prostu rozpocząć jakieś działanie. Działanie w celu realizacji naszych zamiarów. Jeśli tego nie zrobimy, jeśli nie podejmiemy tej decyzji, nie skorzystamy z tej okazji, to to okno możliwości nam się zamyka. Ten czas mija, mija drugi i trzeci dzień i prawdopodobieństwo jest, zmniejsza się wtedy tylko do jednego procenta, że to nasze zamierzenie sprzed trzech dni zrealizujemy. Zwróćcie uwagę na nasze czytelnie. Gdy mówiliśmy dwa tygodnie temu o podejmowaniu decyzji, o tym, jakie to jest ważne. Czy zrobiłyście, czy zrobiliście już jakieś działania w ciągu następnych trzech dni, soboty, niedzieli, poniedziałku, żeby lepiej podejmować tę decyzję? W ogóle decyzję, żeby lepiej podejmować w życiu. Czy tylko była to taka informacja ciekawa, ale później ze względu na brak naszego działania, niestety nic z tego nie wyszło. Dzisiaj znów jesteśmy w naszej czytelni. Znów czytamy kolejne rzeczy. Znów może powiem kilka rzeczy na koniec, jakie zadania sobie zrobić. I ciekaw jestem, czy te zadania, te zadania zrobicie w ciągu trzech dni. Bo jeśli, zwróćcie uwagę później, że jeśli nie da się tego zrobić, jeśli nie zrobicie tego w ciągu trzech dni, to później już właściwie prawdopodobieństwo jest małe. Dlatego te ważne rzeczy, te okazje, które nam się w życiu przydarzają, te dobre dla nas okoliczności, powinniśmy w ciągu tych trzech dni przynajmniej zacząć działać, żeby w tym kierunku pójść.
Jeśli nie, nie działamy tak szybko, jeśli nie działamy w ciągu tych trzech dni, tych siedemdziesięciu dwóch godzin, to nasz mózg po prostu traktuje taką rzecz jako mało istotną. Rzecz, którą, która nie jest poważna i o niej zapomina i zajmuje się innymi bieżącymi sprawami. Więc aby twoja podświadomość poważnie potraktowała zamiar, który się nadarza, który masz zamiar zrobić, to musisz wydać sobie konkretne polecenie do działania właśnie w tym czasie, na początku. Ważne rzeczy powinniśmy robić natychmiast, nie pilne, tylko właśnie ważne rzeczy. Po prostu zacząć. Tak jak tę rezerwację wczasów letnich, tak jak wizytę u dentysty regularną, zanim zacznie boleć nas ząb. I trzecia, ostatnia rzecz, o której dzisiaj chciałem powiedzieć, odnośnie tego, żeby nie przeszkadzało nam to w tym, żeby żyć tak jak zwycięzca, to perfekcjonizm. Tak jak ważne jest, aby natychmiast zacząć to, co jest ważne, tak samo ważne jest, żeby to skończyć. Perfekcja oznacza pewnego rodzaju paraliż. To nie jest dobry nawyk, ponieważ perfekcjonista po-, poświęca osiemdziesiąt procent czasu na to, aby doszlifować ostatnie trzy procent swojego produktu lub swojej pracy, swojego działania. Weźmy przykład. Ym, na przykład mycie lodówki. Czy jest tak, że myjemy całą lodówkę ściereczką, płynem i już jest gotowa? Czy na koniec może bierzemy jeszcze szczoteczkę do zębów i szorujemy dokładnie te wszystkie rogi, te wszystkie miejsca tam, gdzie nie doszliśmy tą ściereczką wcześniej. I zajmuje nam to dwa razy tyle czasu, niż właściwie powinno. Czyli te trzy procent końcowej czystości, na to poświęcamy osiemdziesiąt procent dodatkowego czasu.
W dziewięćdziesięciu dziewięciu przypadkach i dziewięćdziesiąt dziewięć procent ludzi i tak nigdy nie dostrzeże różnicy, czy tą szczoteczką do zębów umyliśmy tą lodówkę, czy nie. Ona i tak już wcześniej była czysta. Problemem perfekcjonizmu jest często kryjący się strach. Strach przed błędami. Pamiętacie czerwone oceny i uwagi w naszych zeszytach w szkole? W taki sposób, sposób szkoła pokazuje i wytyka nam błędy. A później w dorosłym życiu, w prawdziwym życiu, my się tych błędów boimy i chcemy wszystko zrobić perfekcjon-, perfekcyjnie, żeby tych błędów nie popełniać. Ale sukcesy odnosi nie ten, kto jest perfekcjonistą. Zwycięzcą nie jest ten, kto jest perfekcjonistą, który nie robi błędów, lecz ten, kto czegoś dokonuje, kto dokonuje wielu rzeczy. A jak robi się wiele rzeczy, dużo rzeczy, to popełnia się też dużo błędów. Nie bój się ich. To, co było w szkole, z czerwonymi ocenami, to ciebie już nie dotyczy. Kiedyś Michael Jordan w czasie wywiadu powiedział, jak prowadzono z nim wywiad, bo został najlepszym koszykarzem zawodów, bo po prostu wrzucił najwięcej strzałów celnych do kosza. Później, jak zostało podliczone, okazało się, że on też najwięcej razy chybił, ponieważ wiele razy zrobił tę czynność, która doprowadziła go do tego sukcesu. Nie bój się błędów. Na błędach bowiem się uczymy. I wtedy stajemy się silniejsi i, mam nadzieję, mądrzejsi. Znacie to? Lepiej z błędem zacząć, niż perfekcyjnie zwlekać. Takie trzy rzeczy dzisiaj, o których chciałem powiedzieć. Rozróżnianie pilnego od ważnego, reguła siedemdziesięciu dwóch godzin i perfekcjonizm. Jeśli odpowiednio do tego podejdziemy, nasze życie będzie spełnione. A jak do tego podejść? Sprawdźmy tę regułę siedemdziesięciu dwóch godzin.
E, zróbmy zadania w ciągu tych trzech dni. Ciekaw jestem, czy je zrobicie. Zadanie pierwsze. Zadaj sobie pytanie, czego niezbyt lubię, a jest to dla mnie ważne? I jak już będę mieć odpowiedź na to pytanie, to sprawę tę załatwię jako pierwszą. To ćwiczenie ma na celu to, żeby w ten sposób rzeczy, które są ważne, nie stały się pilne i nie były e, większym problemem. Tak jak e, książka, nie wiem, czy omawialiśmy ją, Pocałuj tę żabę Briana Tracy. Jeśli zrobimy coś takiego, czego nie za bardzo lubimy, a co jest dla mnie ważne, to później już może być tylko lepiej. Jeśli na początku dnia zjemy tę żabę, to później już dzień będzie o wiele lepszy. Drugie zadanie. Następnie pomyśl, co dzisiaj dla mnie jest moim najważniejszym zadaniem. I natychmiast rozpocznij jego realizację. To jest jakby sprawdzenie, czy dobrze zrozumieliśmy regułę siedemdziesięciu dwóch godzin. I wreszcie trzecie zadanie na dzisiaj. Zadać sobie pytanie, co mogę w moim życiu zmienić, żeby mieć więcej czasu na sprawy ważne. I tutaj również zastosujmy regułę siedemdziesięciu dwóch godzin. Tak na dzisiaj byśmy podsumowali tu. Dziękuję Wam bardzo za dzisiejsze spotkanie i do następnego poczytania.
Codziennie poranek zaczynam z Fryderykiem. Wstawanie się stało mym nawykiem. W klubie co rano ze świetnymi ludźmi. Wszystko się zmienia i nikt się nie nudzi. Trzy razy po pięć i do życia masz chęć. Tu nie ma lenia, chwil bez myślenia. W domu, w pracy czy w tańcu na klubie. Jestem tu w klubie, bo tak go lubię. Gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub pięć pięć pięć, by móc każdy dzień stać, zawsze w swym szczęściu trwać. Zawsze w swym szczęściu trwać.
Oh, gdy masz na rozwój chęć, odwiedź klub pięć pięć pięć, by móc każdy dzień zdać, zawsze swym szczęściu trwać. Zawsze swym szczęściu trwać. Oh, every morning at five fifty-five, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is, is not a fake. Every morning at five fifty-five, it's a very, very good to be alive. I wake up and a coffee make. Our power is, is not a fake. To nasz klub, to nasz klub, to nasz klub, to nasz klub pięć pięć pięć.